Witam was po długiej przerwie. Dziś sobie pogramy w Far Cry'a trójeczkę na Xboxie. No, pierwszą misję wykonałem, bo chciałem zobaczyć, jak tam jakość i film nie chciał się wrzucić, no to nagrywam drugi odcinek. Więc tak jak powiedziałem, zaczynamy grać od nowa. W ogóle nagrywać. I jutro będzie FIFA 15 na Xboxie. Będziemy grać na Xboxie i wstawię go na YouTube'a. Ten film, dobra. Idziemy do punktu. Dobra. O, to nie. O kurwa, ale zarzuciło pizdę. Dobra, jedziemy. Szybki wyskok. Dobra, mamy zebrać zielone liście. To tu widzę, że jest jeden. Tu kurwa, gdzie do góry? <coughs> Dobra. Robimy szybko tą misję i lecimy dalej. Dobra. Jednego mamy, jeden czerwony. To tu mamy tego czerwonego. Jeden niebieski. Tutaj gdzieś zaraz powinien być. Tu jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Wychodzimy szybko na brzeg. No tam byliśmy chyba. No tutaj byliśmy. Co to kurwa jest? Rekin i chuj. Nie. Co to kurwa było? O ja pierdolę. O kurwa, co to było? W pizdu? O kurwa, się przestraszyłem trochę. Dobra, jedziemy dalej. Lecimy z tym koksem. Jednego zielonego jeszcze. Tutaj mamy jednego zielonego. Dobra, teraz skóry dzika. Trzeba znaleźć tego dzika. Właśnie, dzień dobry. Siedź grzecznie.
No ładnie, ładnie, ładnie nam to idzie. Szybko. Tu gdzieś chyba biegł jakiś. Żadnego tu na razie nie widzę. Szukamy następnego, ale czy go znajdziemy? O, to jest pytanie. Dobra. Tu jak widzę na razie nikogo nie ma. Tu też nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. No. Dajcie mi tego. O, jest. O ty suko. Ogólnie zajebista gierka. Zajebista. Tu gdzieś są jakieś skrzynie, to się przydadzą, bo amunicji już prawie nie mamy. Dobra, jest skrzyneczka. Dobra, dostaliśmy trochę pieniędzy. To lecimy do następnej. Dobra. Ona jest tu, dobra. Dobra, teraz musimy się przenieść. Z tego co tak kojarzę tą grę. Tam kiedyś oglądałem u jednego youtubera. Dobra. Lecimy z tym dalej. O 4 minuty, 5 minut dopiero, no to możemy jeszcze jakąś misję sobie odpalić. Dobra, dalej, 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 dalej. Strasznie długo wczytuję tą grę. Dobra. Pogadaj z... Dobra, to musimy... A dobra, amunicję może sobie kupimy do tego pistolecika. Amunicja. No, zakupiliśmy sobie amunicję. Dobra, lecimy dalej. Tu są drzwi. No, to są drzwi, czy to nie są drzwi? Kurwa, gdzie są drzwi do chuja? Kurwa, to były drzwi. Ja pierdolę, lesiara. No. Kurwa. Tu są te pierdolone drzwi, nie zauważyłem. Ja pierdolę, lesiara. Dobra. O, samochodzik by się jakiś przydał. Tam szybko pod... A nie, on tutaj jest, no to... Dobra, witam ciebie, mój ty przyjacielu.
Yes, got the personnel list. Good.
And bend nature to your will.
Dobra, ej, jeżeli... Co ja tu muszę zrobić?
Now use the plant
Aha, dobra.
You may even find more supplies up in the woods. You are not. Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting
Jeżeli mnie będzie słabo słychać, to nie martwcie się, bo to ten mikrofon tak działa i muszę sobie nowy jakiś dobry kupić. A więc sorka, ale to pierwszy odcinek to tak musi już być. No przecież już kupiłem. Aha, dobra. Now, now, now. Okej. B. Okej. Oh yeah. Rośnie nam tatuażyk. Dobra, odbieraj ten telefon. Dalej, ty śmieciu, jedziemy. Na tą misję jebaną. Dobra. <clears throat> Lecimy z tym. Nie ma się opieprzania. Dobra, mam nadzieję, że teraz mnie dobrze słychać. Teraz zajebiście powinno być. Ej no, ja chciałem prowadzić. Dobra, jedziemy. Chłopie, drepnij mu. Proszę cię. No. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Tak jak już mówiłem, FIFA jutro będzie. Ale mu drepnął, o Boże. Oszalałem. O, weź mu drepnij. Jak dziecko. Jak dziecko jedzie tym swoim samochodzikiem. Tutaj tą misję chyba przed chwilą przechodziliśmy. To ile się nie mylę. Ale to było chyba... Tak, to było to. Jedziemy, jedziemy. Tą misję wykonamy i kończę odcinek, bo to jest taki jakby wstęp, że wracam na YouTube'a po takim czasie. Ale jest. Dobra. Dobra. Mamy full amunicję. To jest ta nowa moc.
O ty skurwysynie jebany. Dobra. Mamy skrzyneczkę. Bum. Wypierdalaj, ty psie jebany. Dobra. Lecimy z tym koksem. W dupę. O ty śmieciu. To wiesz, co ci mam do powiedzenia? Bum! Nara! Dobra. <clears throat> Chyba przejęliśmy teren. Sukces. <clears throat> Dobra. Weźmiemy sobie tą broń. Dobra. Lecimy tam do tych drzwi. A ja chyba, o ile się nie mylę, to można. Dobra. Włazimy. Dobra, dobra, dobra. I nie ma nikogo. Lipa. Dalej, dalej. Jedziemy z tym.
She escaped. Jason, you are worthy of the tattoo. Worthy to walk the path of the warrior.
Mam nadzieję, że grafika wam się podoba.
I found one of your friends at the Parliament House.
I że będzie zajebiście.
Track the elders to the west. In my notes,
Ale masz okropny ryj.
Do you English French?
Ja nie wierzę. Weź się schowaj, chłopie.
You and I search for the others. I will radio you as we move on.
Dobra. O co tu chodzi? Dobra. Tu mamy jakąś misję sobie podjąć pewnie. A więc tak. Kończymy. Następnym, czyli raczej jutro będzie FIFA i też Far Cry trójeczka. No, amunicja. Dobra, to tak, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie i udostępniajcie. A więc ja zwijam. Jutro FIFA, tak o 17. Trzymajcie się. Na razie.